Zmiana klasycznego telefonu komórkowego na smartfona to dla wielu osób poważny krok. Najczęściej więc tacy klienci szukają urządzenia przystępnego cenowo, prostego w obsłudze i zarazem oferującego cały potencjał nowych funkcji, jakie wiążą się ze smartfonami. Zaczynającym swoją przygodę z systemem Android firma Samsung proponuje model Galaxy Mini. Czy warto skorzystać z tej propozycji? Samsung Galaxy Mini zalicza się do wyjątkowo kompaktowych smartfonów. Wymiary 110,4 na 66 na 12,1 mm i waga 106,6 g czynią go modelem poręcznym zarówno dla męskich, jak i kobiecych dłoni. Na przednim panelu pod dotykowym ekranem umieszczono przyciski Menu, Home i Wstecz. Nad wyświetlaczem odnajdziemy głośnik słuchawki i czujnik zbliżeniowy. Lewy bok skrywa przycisk regulacji głośności i zaczep smyczki. Prawy z kolei klawisz włączania i slot kart microSD. Górny bok przeznaczono na złącza mini jack 3,5 mm i micro USB. Z tyłu znalazł się obiektyw aparatu fotograficznego i głośniczek. Obudowa Galaxy Mini, mimo że wykonana w całości z plastiku, sprawia solidne wrażenie. Spasowanie poszczególnych elementów jest staranne. Klapkę demontuje się bezproblemowo. Plusem jest łatwy dostęp do karty pamięci. Dynamiki dodaje kolorowa obwódka wokół obudowy, w testowanym przez nas egzemplarzu zielona. Rozmieszczenie przycisków i złącz jest ergonomiczne. Smartfona Samsunga wyposażono w procesor o częstotliwości taktowania 600 MHz, pamięć RAM wielkości 384 MB i system Android w wersji 2.2. Pakiet możliwości komunikacyjnych zawiera transmisję danych GPRS Edge, HSDPA do 7,2 megabita na sekundę i Wi-Fi w standardzie B, G i N. Galaxy Mini może nam również posłużyć jako przenośny router Wi-Fi. Hardware, jakim dysponuje Galaxy Mini, wystarcza do płynnego i bezproblemowego funkcjonowania urządzenia. Nawigacja po menu, praca na aplikacjach i wielozadaniowość działają bez przestojów. Również przeglądanie internetu jest komfortowe. Przejście do interesującej nas strony przebiega błyskawicznie jak na te parametry. Wrażenie smartfona przyjaznego użytkownikowi zwiększa zastosowany w tym modelu ekran dotykowy. Choć przy przekątnej 3,14 cala i rozdzielczości QVGA dają o sobie znać widoczne piksele, nie przeszkadza to w poruszaniu się po stronach www. Kontrast i kolory, jakie generuje wyświetlacz, w zupełności wystarczą również do przeglądania zawartości YouTube'a czy prostszych gier.
Trudno zarzucić coś panelowi dotykowemu, jeśli chodzi o precyzję pracy i szybkość reakcji. Klawiatura w trybie pionowym i poziomym umożliwia szybkie wprowadzanie tekstu nie tylko osobom o małych dłoniach. Zwolennicy pisania przez przesuwanie palcem po ekranie docenią obsługę funkcjonalności Swipe. Interfejs TouchWiz 3.0 nie powinien sprawić trudności nawet osobom wcześniej nie korzystającym z ekranów dotykowych. Nawigacja po nim jest prosta, dodawanie widgetów i innych elementów na ekrany główne intuicyjne. Wystarczy dłużej przycisnąć panel. Jak podaje producent, bateria o pojemności 1200 mAh ma po jednorazowym naładowaniu umożliwić 570 minut rozmów lub do 570 godzin pozostawania w czasie czuwania. My, nie oszczędzając Galaxy Mini, musieliśmy podłączyć go do ładowarki po około 2 dobach. Samsung wyposażył model Mini w aparat o matrycy 3 megapiksele. W dobrych warunkach oświetleniowych zdjęcia wychodzą ostre, również kolorom nie mieliśmy wiele do zarzucenia. Ogólne wrażenie poprawiłaby obecność lampy LED i dedykowanego przycisku migawki. Obsługę aplikacji fotograficznej usprawnia za to intuicyjny interfejs, spora liczba trybów tematycznych i dodatkowe funkcje, takie jak detekcja uśmiechu. Ruchome obrazy możemy rejestrować w rozdzielczości QVGA przy 15 klatkach na sekundę. Odtwarzacz muzyczny charakteryzuje się miłym dla ucha brzmieniem. Z wartości dodanych wspomnieć należy o equalizerze, dźwięku przestrzennym 5.1 i opcji szybkiego wyszukiwania informacji o utworach i wykonawcach. Głośniczek, choć niepozorny, generuje donośne i czyste dźwięki. Nie zabrakło wbudowanego modułu GPS. Orientację w terenie ułatwią preinstalowane aplikacje, mapy Google, współrzędne i miejsca. Ta ostatnia w prosty sposób umożliwia nam znalezienie restauracji, stacji paliw czy atrakcji znajdujących się w naszym pobliżu. Samsung Galaxy Mini w pełni zasługuje na polecenie osobom szukającym pierwszego smartfona. Bezproblemowa praca i przejrzysty interfejs pomogą zaznajomić się z systemem Android. Nie zawiodą również funkcje multimedialne, jakie oferuje ten model. Dynamiczna stylistyka przypadnie do gustu młodym użytkownikom, wszyscy inni docenią dobrą jakość wykonania i precyzyjny ekran dotykowy tego urządzenia. Jeśli chcesz być na bieżąco i otrzymywać informacje o nowych testach, polub nas na Facebooku, śledź nas na Twitterze, oglądaj nas w Lukr TV, zasubskrybuj nasze filmy na YouTube. Masz pytania, sugestie? Pisz do nas.